Kto nas uchroni przed pożarem? A kto pomoże znaleźć zagubioną czapkę? Zapraszam na etnolekcję o ludowych świętych.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Na pewno nieraz na swojej drodze mijaliście kapliczki lub figury świętych, ale nie do końca wiedzieliście, co to za postacie i dlaczego stoją właśnie w tym miejscu. Opowiem Wam dzisiaj o najbardziej popularnych świętych na polskich drogach i dam Wam kilka wskazówek, jak ich od siebie odróżniać. Ludowi święci byli naturalną częścią życia codziennego. Nawet określając czas, odnoszono się do dat przypisanych świętym w kalendarzu. Na przykład mówiono, że zrobi się coś przed Jerzym albo po Janie. Święci byli obecni w każdej wsi. Spoglądali z obrazów wiszących w świętym kącie, ich figury stały w kapliczkach. Wizerunki świętych były sprzedawane na ludowych odpustach. Święci byli traktowani jako członkowie społeczności. Byli boscy, mieli kontakt z Bogiem, ale pochodzili z ziemi, byli podobni do zwykłych ludzi i przez to dla ludzi po prostu stawali się bliżsi i bardziej dostępni.
Gdy cię utopiono, do wody wrzucono, jak wielki cud, promienie tam były, gwiazdy tam świeciły, widział to lud.
Kiedy wody w rzekach zaczynały niebezpiecznie przybierać, a deszcz padał bez końca, ludzie zwracali się o pomoc do świętego Jana Nepomucena. Święty Jan Nepomucen żył w Pradze na dworze królewskim u króla Wacława IV. Został skazany na męczeńską śmierć poprzez utopienie i zrzucenie z mostu, tylko dlatego, że nie chciał wyjawić tajemnicy spowiedzi królowej. Od tej pory Nepomuki, czyli figury świętego Jana Nepomucena, stały przy większości mostów, przy jeziorach, rzekach, a także innych zbiornikach wodnych. Ludzie wierzyli, że święty Jan Nepomucen ochroni ich przed powodzią, ale także odpędzi zbyt ulewne deszcze.
Już ja patrona mam, a to jest święty Jan Nepomucki.
Święty Jan przedstawiany jest w stroju duchownego, z palmą męczeństwa i z krzyżem opartym na przedramieniu. Jest to jeden z najbardziej popularnych świętych na polskich drogach i jestem pewna, że nieraz się na niego natknęliście. I jeszcze jedna ważna informacja. Czasem figura świętego Jana Nepomucena była mylona ze świętym Janem Chrzcicielem, ponieważ święty Jan Chrzciciel również związany jest z wodą. Jednak figury świętego Jana były znacznie rzadziej spotykane na drogach. A sam święty Jan Chrzciciel nigdy nie występował w stroju duchownego, a w odzieniu ze skór zwierzęcych i z barankiem przy nodze.
Uznajcie wielką w tym dobroć Pana.
Że nam obrońcę dał Floriana.
Kolejnym świętym, którego można spotkać prawie w każdej miejscowości w Polsce, jest święty Florian. Wystarczy dokładnie przyjrzeć się remizom strażackim, a na pewno gdzieś nieopodal zobaczymy figurę lub wizerunek świętego. Święty Florian bowiem jest patronem strażaków i ma chronić przed pożarami. Historia świętego Floriana sięga III wieku naszej ery. Był rzymskim oficerem i został skazany na męczeńską śmierć, gdyż nie chciał się wyrzec swojej chrześcijańskiej wiary. Wstawił się także za prześladowanymi chrześcijanami. Jest przedstawiany w rzymskiej zbroi i trzyma w ręku kubeł wody, którą wylewa na płonący dom.
Ratuj od ognia, strzeż nas w zarazach.
Legenda głosi, że święty Florian kiedyś ugasił jednym kubłem wody całą palącą się wieś.
Bądź nam patronem w wszelkich złych razach. Triumfuj niebo z gościa tak zacnego, że w poczet świętych liczysz Antoniego.
Pewnie nieraz natknęliście się na figurę świętego ubranego we franciszkańskie szaty z dzieciątkiem na ręku. To święty Antoni Padewski. Wierzono, że był oznaczony charyzmatami i potrafił czytać w ludzkich sumieniach, a także miał dar proroctwa. To pewnie dlatego właśnie do świętego Antoniego Padewskiego ludzie zwracają się, gdy chcą odnaleźć zagubioną osobę lub rzecz. Święty Antoni Padewski ubrany jest w szaty zakonne, trzyma w ręku lilię, czyli znak niewinności, i dzieciątko Jezus. Niektórzy mylą go ze świętym Józefem. On także trzyma lilię, a także małego Jezusa. Jednak święty Józef nigdy nie będzie miał szat zakonnych na sobie, a strój z epoki i bardzo często trzyma też gdzieś nieopodal piłę na znak tego, że był cieślą.
Ten jest Franciszek.
Za to w brązowych szatach był zawsze przedstawiany sam założyciel zakonu franciszkanów, czyli święty Franciszek z Asyżu. Święty Franciszek z Asyżu pochodził z bardzo bogatego rodu, ale cały swój majątek rozdał ubogim, a sam zaczął żyć jako pustelnik. Założył zakon, a także legenda głosi, że potrafił rozmawiać ze zwierzętami. To właśnie przez tę miłość do zwierząt później stał się patronem ekologów. Święty Franciszek w sztuce ludowej jest przedstawiany najczęściej w otoczeniu ptaków i zwierząt. Jednak w sztuce klasycznej jest przedstawiany w stroju zakonnika, ukazując swoje stygmaty na dłoniach. Często także z krucyfiksem i czaszką, która jest symbolem pokuty. I tutaj także trzeba uważać na pomyłkę. Pamiętajcie, że nie każdy święty w otoczeniu zwierząt jest świętym Franciszkiem.
Wielce kochany w Bogu Rochu Święty, któryś dla zasług Twych do nieba wzięty, uproś nam zdrowie u zagniewanego Boga naszego.
Jeśli zdarzyło Wam się zobaczyć gdzieś wizerunek świętego ubranego w strój pielgrzymi, z raną na nodze, a także z psem u swojego boku, prawdopodobnie widzieliście świętego Rocha. Święty Roch, pielgrzymując do Rzymu, natknął się w jednym z miast na epidemię dżumy. Zaczął się troskliwie opiekować chorymi, a niektórych miał nawet uzdrowić. Kiedy sam zachorował, oddalił się i ukrył w jaskini, żeby nikogo nie narażać na chorobę. Wówczas jedzenie przynosił mu pies, który także wylizał jego ranę na nodze, a święty wyzdrowiał. Od tej pory święty Roch przedstawiany jest u boku z psem. Jego figury są często stawiane przy cmentarzach, na których chowano ludzi zmarłych podczas zarazy lub epidemii.
Od morowego powietrza prosiemy, niech nie giniemy.
Jest patronem zwierząt domowych, a także ludzi chorych.
Święty Krzysztofie,
Czy zdarzyło Wam się kiedyś zobaczyć, że w samochodach, na przykład na lusterku, wiszą jakieś ciekawe przedmioty? Pompony na szczęście, pamiątki z wakacji. Jednak niektórzy wieszają tam obrazek pewnego świętego. To święty Krzysztof, patron podróżników i kierowców. Święty Krzysztof był wielkim, wręcz olbrzymim mężczyzną, który przez całe swoje życie szukał władcy, któremu mógłby służyć. Nawet kiedy spotkał diabła na pustyni, zobaczył, że diabeł omija krzyże szerokim łukiem. Wówczas spotkał bogobojnego pustelnika, który opowiedział mu, że służy najmocniejszemu z najmocniejszych. Święty Krzysztof zaczął pomagać pustelnikowi i przenosił ludzi na swoich barkach przez rwącą rzekę. Pewnego razu niósł na rękach dziecko, które było tak ciężkie, że olbrzym prawie się utopił. Okazało się, że tym dzieckiem był sam Jezus. Święty Krzysztof stał się patronem podróżników, marynarzy, kierowców, a także wszelkich ludzi w drodze i pielgrzymów. To właśnie do niego zwracano się przed długą drogą o spokojną podróż. Świętych w kulturze ludowej jest bardzo wielu. Dzisiaj opowiedziałam Wam tylko o kilku i tylko o świętych. O świętych kobietach opowiem innym razem. I mam jeszcze dla Was zadanie. Dowiedzcie się, kto był patronem lub patronką Waszego imienia i jakie są związane z tą osobą legendy. Jakie są jej atrybuty i komu patronuje. Rozejrzyjcie się także wokół swoich domów i zajrzyjcie do kapliczek. Ciekawe, czy potraficie rozpoznać świętych, którzy się tam znajdują.